Są takie biografie, które opowiada się łatwo. Tym łatwiej, im bardziej są skomplikowane. Barwne życie z elementami walki honorowej o niepodległą ojczyznę, romantyczna tradycja albo codzienność romantyków. Ryzyko, inwigilacja i aresztowanie, studia, zagraniczne podróże. Potem niby nagle spektakularny wynalazek, kariera, prestiż i pieniądze. Uproszczenia, streszczenia, anegdoty, słowa klucze. Właśnie tak opowiada się o ludzkim życiu. Żmudna praca to żaden temat, nie nadaje się na poemat ani film. Praca farmaceuty, chemika to nie jest poruszający obraz. Dlatego operujemy hasłami.
Wynalazca lampy naftowej.
Wynalazca lampy naftowej to wystarczy, hasło robi swoje.
Hasło robi swoje.
Idea światła zawsze się wybroni. Gdzie pojawia się światło, tam rodzi się mit. Tam w głębi, za regałem apteki, w laboratorium pod szklanym kloszem nocy, hasło zmienia się w materię. Materia zyskuje formę. Akt twórczy to wspaniale ludzki, boski akt. W tym czasie świat fascynuje empiryczna metoda naukowa. Weryfikując teorię, romantycy stają się pozytywistami.